Zupancic.
Ulrichowa przed Repić-Zupancic, trzecia Anna Twardosz, ale to już jest walka o miejsca w top trzy. Zobaczymy, jak Nika Wetrich sobie poradzi. Proszę spojrzeć, to jest już skakanie na dobrym poziomie, to już jest jasna informacja do trenerów, że ona w F I S Cupie owszem zamierza się chwilę pobawić, ale jej ambicją są starty w Pucharze Kontynentalnym, a może i też w Pucharze Świata, bo Wetrich, proszę Państwa, dotychczas była najwyżej w F I S Cup ósma, a więc teraz jej na pewno rekord życiowy pod tym względem, bo obejmuje prowadzenie i stanie dzisiaj na podium.
No i teraz Kamila Karpiel, mówiliśmy o tym, druga po pierwszej serii. Kamila, teraz atakujemy. Jakżeż pięknie byłoby stanąć na podium. Zeszły sezon, to o czym wspominaliśmy, stracony ze względu na e, kontuzję. Ona jest wyleczona i teraz taki pozytywny impuls by się przydał i to jest bardzo dobry skok. Okolice punktu konstrukcyjnego, a więc dziewięćdziesiątego piątego metra, ładnie wylądowany, dziewięćdziesiąt cztery i pół metra i chyba myślę, że możemy ogłosić, że Kamila Karpiel zakończy dzisiejszą rywalizację na podium zawodów F I S Cup w Szczyrku.
Zobacz, jeszcze też ładne lądowanie, miała trochę przewagi, no niestety.
Tak. Nie, ale z drugie, na podium będzie, na podium będzie, bowiem pozostała już tylko Karolina Indraczkowa. O ile przegrała? O dwa i pół punktu z Niką Wetrich.
dziewięćdziesiąt osiem i pół metra to była odległość Indraczkowej, to był najdłuższy skok pierwszej serii. No gdyby ktoś tam powiedział, żeby tak czesi mę-, czescy mężczyźni skakali dobrze i bili się o podia, to pewnie teraz byśmy się uśmiechnęli. No ale Indraczkowa leci daleko. Natomiast nie wiem, czy to jest skok. Miała oczywiście przewagę i to dość wyraźną nad Karpiel, nad Niką Wetrich, ale czy to jest yy, na prowadzenie wygra?
Ona to wygra. Ona to wygra. W mojej ocenie ona to wygra. Ona miała przewagę ponad siedmiu punktów nad zawodniczkami.
Zobaczymy, czy sędziowie się też nabiorą na lądowanie.
Zobacz. Nie.
Nie nabrali się, ale wygrała.
Tak, wygra.